Google dla każdego. Praktyczny przewodnik po narzędziach Google. Google udostępnia kilkanaście, a może i kilkadziesiąt usług i narzędzi. Nie sposób to dokładnie policzyć. Zdecydowana większość z nich jest bezpłatna. Login i hasło do usługi Gmail loguje do wszystkich innych usług Google. Konto Gmail jest centrum wiadomości i zarządzania wszystkimi usługami. Zapraszam na szybki przegląd wybranych usług i narzędzi Google. Pierwszą z usług jest AdSense. Jest to program partnerski Google, w którym zarabiasz na wyświetlaniu reklam Google. Aby ten program przyniósł znaczące dochody, Twoje witryny czy blogi muszą mieć dużą oglądalność. Google Analytics dostarcza kompleksowych i dokładnych danych o ruchu na Twojej witrynie. Masz tam wiele dokładnych statystyk pozwalających na zorientowanie się co do skuteczności Twojej witryny czy bloga. AdWords z kolei jest płatnym programem służącym do promocji Twoich kampanii w internecie, Twoich witryn czy blogów. To, co zamieszczasz w AdWords, jest między innymi publikowane przez program partnerski AdSense. Usługa alerty dostarcza bezpośrednio na Twoje konto pocztowe informacje o poszukiwanych przez Ciebie treściach w sieci. Ustawiasz kryteria wyszukiwania. Czytnik jest to online czytnik R S S dostarczający wiadomości z kanałów, które sam definiujesz. Blogger to z kolei bezpłatna platforma do blogowania. Postawisz tam bardzo szybko i w prosty sposób swojego bloga i możesz od razu zacząć publikować swoje treści w sieci. Blogi na Bloggerze są bardzo dobrze pozycjonowane przez Google. Dokumenty Google, czyli dysk Google, jest to zarówno usługa sieciowa, jak i zestaw aplikacji online zawierający między innymi arkusze kalkulacyjne, edytory tekstu oraz prezentacje. Wszystkie dokumenty możesz edytować online, jak również udostępniać swoim partnerom w celu pracy zespołowej. Usługa pocztowa, czyli Gmail, jest chyba najbardziej znaną usługą Google. Zapewne znasz ją i być może używasz, z tym, że nie znasz zapewne jej wszystkich możliwości, ponieważ jest to potężna usługa pocztowa, umożliwiająca nawet seryjne wysyłanie wiadomości do wielu odbiorców. Google Cloud Print, czyli drukowanie w chmurze, umożliwia podpięcie Twojej domowej drukarki do usługi sieciowej i drukowanie na niej z każdego dowolnego miejsca na ziemi, bylebyś tylko miał połączenie z internetem. Google Play to z kolei i usługa, i witryna zawierająca aplikacje dla urządzeń przenośnych, tabletów i smartfonów. Po zidentyfikowaniu Twojego tableta czy smartfona, wybrane przez Ciebie aplikacje są wgrywane automatycznie na Twoje urządzenie. Google U R L Shortener służy do skracania i maskowania adresów U R L. Jest bardzo proste w użyciu i wyposażone w statystyki kliknięć w Twoje linki maskowane. Doskonały do wykorzystania w programach partnerskich. Google w Twoim języku to z kolei usługa maszynowego tłumaczenia wszelakich treści dostępnych w sieci, od całych witryn po pojedyncze artykuły czy posty. Google Plus to zarówno serwis społecznościowy podobny do Facebooka czy naszej klasy, jak również narzędzie umożliwiające dodatkową promocję Twoich witryn czy blogów w sieci. Nie wiem, czy wiesz, ale zdjęcie profilowe z Google Plus może być wyświetlane przy wynikach wyszukiwania. Wyróżnia to znacząco Twój wynik wyszukiwania od innych konkurencyjnych witryn. Możesz dodatkowo zamieszczać w Google Plus treści promujące bloga czy Twoją witrynę. Kalendarz Google umożliwia organizowanie Twoich zajęć oraz spotkań. Możesz dodatkowo tak zaprogramować kalendarz, abyś był powiadamiany poprzez wiadomości S M S na swój telefon o nadchodzącym wydarzeniu. Miejsca Google jest to zestawienie wszystkich lokalnych firm pokazane na mapach Google. Możesz tam bezproblemowo dodać swoją firmę, jak również odnajdywać, odnajdywać inne firmy świadczące poszukiwane przez Ciebie usługi. Narzędzia dla webmasterów to zestaw narzędzi bardzo przydatnych w diagnostyce Twojego bloga czy też witryny. Jest tam zestaw narzędzi, które umożliwiają stwierdzenie wszelkich nieprawidłowości zarówno bezpośrednio w plikach witryny, jak również w plikach współpracujących z, z robotami wyszukiwarek. Picasa Web Album Albums jest to miejsce do przechowywania Twoich grafik w internecie. Możesz je organizować i udostępniać innym, a również zamieszczać na swoich witrynach. YouTube jest z kolei miejscem do hostowania plików video. Stanowi jednocześnie potężne narzędzie marketingowe, odpowiednio wykorzystane, pozwalające na znakomitą promocję Twoich treści w sieci. Usługa witryny umożliwia szybkie i proste uruchomienie pierwszej Twojej witryny w internecie. Jest równie dobrze pozycjonowana jak blogi na blogerze. Współrzędne Google to zarówno mapa internetowa obejmująca swym zasięgiem cały świat, jak i wyszukiwarka tras dojazdu oraz wyszukiwarka poszczególnych miejsc na Ziemi.
Twoje konto pocztowe Gmail umożliwia dostęp do wszystkich usług i narzędzi Google. Wykaz kilku z tych narzędzi masz w górnym pasku menu konta pocztowego. Pierwszą z nich jest Google plus. Starczy jedno kliknięcie, abyś zalogował się do swojego konta Google plus, gdzie możesz mieć między innymi dodatkowe strony powiązane z Twoimi witrynami. Następną usługą jest wyszukiwarka, wyszukiwarka grafiki, mapy Google, Play jest to witryna, Play jest to witryna z oprogramowaniem do urządzeń przenośnych, smartfonów oraz tabletów. Przy odpowiedniej konfiguracji możesz stąd bezpośrednio pobierać aplikacje na swoje urządzenie przenośne. YouTube z kolei, jak już wiesz, jest miejscem do hostowania plików video. Logujesz się również bezpośrednio do panelu zarządzania swoim kontem, a między innymi do menadżera filmów, czyli zestawienia Twoich wszystkich filmów zamieszczonych na YouTube. Znajdujemy się w tej chwili w Gmailu. Następną usługą jest Dysk Google, czyli dokumenty Google. Ma-, możesz tu organizować wszystkie swoje dokumenty w poszczególnych folderach, jak również udostępniać pojedyncze dokumenty, czy też całe foldery. Kalendarz umożliwia z kolei doskonałe organizowanie swojego czasu. Możesz również udostępniać kalendarze innym i mieć inne udostępnione kalendarze. Dostęp do wszystkich narzędzi Google uzyskujesz poprzez konto, tam usługi, otwiera się zestawienie dużej ilości usług i narzędzi Google, o których mówiliśmy poprzednio. Nie sposób tu omawiać poszczególne narzędzia i usługi, ponieważ zajęłoby to wiele czasu. Zajmiemy się tym w następnych odcinkach.